Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z Phasmophobii. Tak, dziś wracamy po przerwie. Oczywiście spowodowane to jest tym, że no nie mogę się skupić na nagrywaniu przez robotę, którą mam, no bo jednak wracam dosyć stosunkowo późno do domu. Kurde, pozytywka, proszę bardzo. Oj, kostka od razu, jak miło. Bo wracam późno z roboty do domu. Jestem zazwyczaj... Kurde, ale mi w uszach huczy normalnie. O, tutaj jakieś freezing tempiory ciekawe. No i zwyczajnie nie mam siły ani czasu po tej robocie cokolwiek robić. Jakby nie chce się. Takie legit, że wracam i potrafię się położyć do wyra i leżeć po prostu, odpoczywać, bo... A wiecie, jak to jest tam pogoda teraz, ta wiosenna taka, że raz jest ładnie, raz jest brzydko i... O właśnie. Duszek jest tutaj, zatem idziemy po itemy, kurde, no bo co? Co się będziemy, nieprawdaż? Jeszcze na dodatek jestem, kurde, teraz przeziębiony, czy tam chory, zwał jak zwał. I do cholery w prawej słuchawce słyszę wszystko głośniej, w lewej ciszej. Jakby ucho mam zatkane. And that's a problem. Dobra, przestań mi tu wyć. Daj mi jakieś orbiksony lepiej, gościu. Dobra, niech się kolega <clears throat> tutaj bawi. Ja mu przyniosę księgi. Księgi zaklęć. I inne tego typu pyszności, smaczności. Co ja pierdzielę? W ogóle Coronite. Nie zauważyłem. To trochę zmęczony, mało spałem. W nocy niestety. Bo kurde, gardło to mam wrażenie, jakby było... <clears throat> Gardło to mam wrażenie, jakby mi normalnie ktoś podrapał śrubokrętem. Niestety.
Injured in
Injured. Dobra, czyli mamy Spirit Boxa, spoko. To już coś, dawno nie było Spirit Boxa wcale. Tylko tak regularnie co każdą grę. Ale nie przejmujmy się tym. Będzie dobrze. Dam ci krzyże, gościu. Żebyś sobie nie myślał, że możesz sobie bezkarnie hancić. W ogóle to jest druga próba nagrywki, bo pierwszą gierkę się trafił raiju, który absolutnie nic nie robił. On po prostu sobie był na mapie, ale przez całą grę... O kurde, miałem przecież wyłączyć światło. Przez całą grę rzucił może dwoma przedmiotami, puknął dwa razy w lodówkę w piwnicy i to tyle. Także usunąłem tamtą nagrywkę, nie było co pokazywać. O. <clears throat> To by nie mówić. Dobra, co ja bym chciał? Projektor bym chciał zobaczyć może. Ja no, nie będę kampił na to. Weźmy sobie Salty Salta. Króca bomby rozłożone. Zdjęcie ducha, o kurde, questy takie. Nie <coughs> wiem, czy najprostsze do zrobienia. Ale mógłbyś, kolego, wdepnąć w sól. O, minus temperaturka, proszę bardzo. Czyli teoretycznie może być tam mimik. Teoretycznie, bo musiałyby być, kurde, orby, ale orbów <clears throat> Orbiksonów to ja nie widzę. Co by nie mówić. Oho. Dobra, interakcja 2, więc żyjemy, żyjemy jeszcze. Dobra, gościu, bo ty tutaj sobie widzę lubisz poddymiać. No ale mamy, kurde, mamy kijową pulę duchów. Co by tutaj nie mówić. Jest tragiczno.
No nic. <clears throat> Idziemy zatem po jakieś kurde itemki, no bo co? Weźmiemy sobie... Ojeju. Weźmiemy sobie smudże i zapalara od razu przygotujemy. Na wszelką okoliczność. Wydaje mi się, że zaraz będziemy wzywali ducha pozytywką, no bo trzeba poddymić troszeczkę, nieprawdaż? To żeby był content jakiś. <laughs> Donieśmy sobie jeszcze sól. Może w sumie świeczkę mu postawię. Albo zrobimy test onryo. Postawimy trzy świeczunie obok siebie. Jak gnojasty zgasi. Dobra, postepował w każdym sól, także mamy zdjątka nafarmione, to jest spoczko. Kurde, zgubiłem się, ciemno, halo. Ciemnica w pokoju po prostu totalna. Dobra, idziemy po te dwie świeczki. Postawimy mu je i będziemy obserwować. Jeśli zgasną trzy pod rząd, no to będzie on już, bo wtedy Hunta powinien zacząć. A jeśli nie, no to będziemy się zastanawiać, nie? <laughs> Dobrze. Świeczulki. Witam. Dobra, mamy zdjęcie duszka. Siema. Szmulo. <clears throat> To już jest coś. Ale kurde, tego aparatu nie mogłem znaleźć. Dziadowskiego. Proszę bardzo, trzy świeczunie. Feel free to zgaszać. Blow the candle.
Kolego? Zdmuchniesz świeczkę? Masz tu bliżej ci dam. Bo ja wiem, że ty tutaj stoisz. Proszę bardzo. Pokażcie mi, upewnić się trzeba, że orbów na pewno jeszcze nie, że się nie pojawiły, ale się nie pojawiły. Oho. Oho. No! W tym momencie mam onryo vibesy, nie? Zgasiły się 3 świeczki i nagle krucyfiks robi pup. Podejrzane trochę. Poczekajmy, może znowu zgasi. Blow the candle. Come on, do it for me. Kurde, 3 razy dmuchnął się, zmęczył chyba ten duszek. Kolego? <clears throat> Kolego? Halo? Pieczunie? O. Raz. Czyli jedną zdmuchnął. Nie wiecie co, chyba sobie hanciora wywołamy. Bo musimy sobie znaleźć kryjówkę jakąś ciekawą. Bo tutaj nie ma. <clears throat> Co by nie mówić. Może w piwnicy? W sumie. Nie jest szybki. Więc na chwilę obecną bym Moroja wykreślił. Twinsy też bym wykreślił. No onryo zostaje tak na logikę w sumie, no. Tak by najbardziej pasowało, nie?
<clears throat> No i po hancie. O, cześć. Hi. Kurde. Nie wiem, chcemy tu zostać i się upewnić teoretycznie, no bo niby questior, nie? Żeby odgonić śmietnika. Ale z drugiej strony, czy warto ryzykować? Damy mu 2 minutki. <coughs> Jeśli się nie zrespi, nie zaatakuje, no to uciekamy i myślę, że no onryo będzie to jedno. Nie oni, nie oni. That's cool, man. <clears throat> Czyli wybrał drogę agresji. Duch wybrał drogę agresji. Tkij mu w łeb. O. O. Wszystkie świeczki pogasił, ciekawe. O. Ja to zdecydowanie będzie onryo. Jak na moje. Hello. Szmato? Kościory zrobione, nie? <clears throat> Teraz pozostaje tylko uciec z tego domu. Przeklętego. Szekle. A tam tupczy. O. Wzięła, znikła i akurat jeszcze drzwi zdążyła otworzyć. Takie było, słuchaj, takie... Ale ciemnica taka, że weź, o tam się aktywny zrobił ten duch. Zaczął dotykać wreszcie rzeczy. Tak przez całą gierkę taki spokojny był, nie? Nic nie robił, a tu nagle prawie bardzo na koniec. Pup. Dobra, jeśli to nie był onryo, tylko jakiś Moroi. Nie no, Moroi na pewno nie byłby szybszy.
No, onryo to był. Czyli <clears throat> dobra dedukcja. O, UV Lightcik nowy, proszę Państwa. Bo od razu sobie go, prawda, tutaj i kupmy. Kupmy, wyekwipujmy. Tutaj zawsze te powiadomienia wyskakują cholerne. UV Light. T. Upgrade'ik, wzium. Quick loadouts na trójeczce oczywiście. No i mamy, i proszę bardzo, powrót do Phasmo. Ładna giereczka, prawda, tutaj na odcinasku dla widza. Także co? <clears throat> Ja dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to pamiętajcie o łapce w górę, o subskrypcji, jeżeli jesteście nowi i zachęcam do oglądania kolejnych odcineczków. Oczywiście, jeśli będę aktywny ciągle, ale no mam nadzieję. <laughs> No, niemniej jednak to było na tyle. Życzę miłego dzionka, na razie i pa pa.